Wiadomości wieczorne, wasz codziennik Lego. Wracamy do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego, druga część, e, materiału poświęconego komendantowi i jego, e, pojazdowi. Tutaj jeden z tych dwóch zestawów z osiemdziesiątego pierwszego dro-, roku, tutaj drugi. Przedstawicieli obu zestawów widzicie właśnie przed sobą. Niektóre strony internetowe poświęcone klockom Lego stawiają granice między tymi dwoma zestawami. Tutaj mamy Town Classic, tutaj mamy Town Fire. Spróbuję odrobinę opowiedzieć o tych dwóch zestawach. Tutaj dwadzieścia dziewięć elementów, tutaj dwadzieścia. Ten z nadrukowanym torsem i zestaw z nim kosztował w momencie premiery cztery czterdzieści dziewięć dolara. Ten z naklejką na torsie kosztował dolara osiemdziesiąt dziewięć. Mamy dwa tysiące dwudziesty piąty czy dwudziesty piąty rok, czyli mija czterdzieści cztery lata. Za ten nowy, nieodpakowany trzeba zapłacić osiemdziesiąt dziewięć dolarów, natomiast ten, gdzie naklejka jest na torsie, trzeba zapłacić aż dwieście dolarów. Jeżeli skłoniło to Was do jakiejś refleksji, to podzielcie się tym w komentarzu. To tyle ode mnie.